Włóż pod ogórki podczas sadzenia ich do gruntu. Tak robią doświadczeni ogrodnicy. Dostarczysz ogórkom niezbędnych składników, które będą je odżywiać już od momentu posadzenia. To one wpłyną na kondycję ogórków, poprawę kwitnienia oraz ograniczą występowanie chorób grzybowych i szkodników. Rozkładające się pod ogórkami produkty dodatkowo wytwarzają ciepło, które ogórki bardzo lubią. Zerwij więc rosnącą w ogrodzie pokrzywę. Jeżeli masz w ogrodzie mniszek lekarski, potocznie nazywany mleczem, zerwij jego liście. Pod ogórki możesz jeszcze zerwać liście koniczyny. Często rośnie w trawie. Tak samo liście krwawnika. Sama trawa też jest idealna pod ogórki. Wszystkie te rośliny nadają się pod ogórki. Włóż je do dołka, rozdrobnioną pokrzywę oraz pozostałe zerwane rośliny, liście mniszka, koniczyny, krwawnika i trawy. Zasyp je cienką warstwą ziemi i zalej wodą. Woda przyspieszy ich rozkład. Przysyp je kolejną warstwą ziemi. I na to posadź ogórki. Plony na pewno cię zaskoczą. Ogórki będą smaczne i idealne na zaprawy. Nasyp garść do dołków pod ogórki. To najlepszy nawóz do ogórków zaraz po posadzeniu. Dzięki niemu ogórki rosną jak szalone, a zbiorów nie ma końca. Jest najlepszym źródłem azotu. Na poszczególnych etapach wzrostu ogórki potrzebują różnych nawozów. Na początku przede wszystkim właśnie azotu. Azot jest wręcz niezbędny ogórkom zaraz po posadzeniu do gruntu. To najważniejszy dla ogórków składnik, zanim zakwitną. Jeżeli nie nawoziłeś ziemi pod ogórki, możesz to zrobić podczas ich sadzenia. Musisz jednak wtedy wykopać głębszy dołek pod każdy ogórek. Musi być na tyle głęboki, aby zmieścił się i nawóz, i sadzonka ogórka. Najlepszym i naturalnym źródłem azotu jest obornik kurzy. Nie może to być świeży obornik. Musi być dobrze rozłożony. Do obornika dodaj popiół drzewny. Wsyp garść popiołu. Popiół zwiększa plony i umożliwia lepszy wzrost wielu warzyw, w tym i ogórków. Teraz zalej to ciepłą wodą. Może być deszczówka lub odstana woda z kranu. Poczekaj, aż woda wsiąknie. Zasyp to ziemią i dopiero na to posadź ogórki. Zapewnisz ogórkom najlepszy start do wzrostu zaraz po posadzeniu do gruntu. Będą silne, zdrowe i szybciej zaczną rosnąć i owocować. Stary ogrodnik zdradził mi, co dać do dołka pod ogórki. Dzięki temu mam niezwykłe plony. Ogórki zbieram całymi wiadrami niedługo po ich posadzeniu do gruntu. Jak to możliwe? Ogórki do wzrostu potrzebują ciepła i sporo wody.
Już na etapie sadzenia możesz zapewnić im odpowiednie warunki. Sadzonki będą mogły rosnąć i się lepiej rozwijać. Każdy wie, że ogórki najlepiej rosną, kiedy jest ciepło. Możesz zapewnić to ciepło ogórkom już od samych korzeni. Sposób jest tak prosty, że aż trudno uwierzyć. Jeżeli masz trawnik i kosisz trawę, to zachowaj ją dla ogórków. Możesz też zerwać ją z obrzeża ogrodu. Trawa jest niezwykle cenna w uprawie ogórków już na etapie samego sadzenia. Dzięki niej ogórki będą miały ciepło już od samych korzeni. Wykop spory dołek. Wyłóż go wcześniej ściętą czy zerwaną trawą. Cały sekret tkwi w tym, że trawa, kiedy się rozkłada, wydziela ciepło. Zasyp więc ją pod ziemią w miejscu sadzenia ogórków. I dopiero na to posadź sadzonkę ogórka. Tak samo możesz przygotować ziemię pod wysiew ogórków. Trawa jak się rozkłada, to wydziela ciepło i dzięki temu ogórki rosną jak szalone.
Nigdy nie sadź ogórków bez tego. Jeśli dodasz te liście do gruntu, plony będą gigantyczne. Zawsze przed sadzeniem sadzonek do gruntu wypełniam tą rośliną. Choć jest uznawana za chwast, to ma wspaniałe właściwości odżywcze sadzonek. Zbieram liście świeżej pokrzywy. Wrzucam je do wykopanego wcześniej dołka. Daję 5 młodych łodyg, które przykrywamy cienką warstwą ziemi. Podczas rozkładu będą dostarczały roślinom składniki pokarmowe, jak i rozluźnią glebę, przez co korzenie będą miały większą swobodę. Pokrzywa jest źródłem przede wszystkim azotu. Pokrzywa zawiera wiele witamin, w tym między innymi witaminę A, B, C oraz K, a także wiele makroelementów i mikroelementów. Te składniki są niezbędne do prawidłowego rozwoju ogórka. Wpływa pozytywnie na ich plony i kwitnienie. Tak posadzone ogórki rosną zdrowe i mocne. Są odporne na choroby i wytwarzają więcej plonów.